Czwarta część z mojej serii gitar do 2000 zł z OLX-a, używane instrumenty, które można znaleźć gdzieś tam na OLX-ie i które są godne polecenia. Raczej dla początkujących, jak mówię, no górna granica to jest takie 2000 zł, chyba że gdzieś tam przewinie mi się jakaś tam perełka. Jak zwykle mówię, no ja nie mam nic wspólnego z OLX-em, nie mam nic wspólnego ze sprzedawcami z tego OLX-a, więc posiłkując się tymi obrazkami, które tutaj ludzie gdzieś tam wrzucają, raczej mówię po prostu ogólnie na podstawie swojego doświadczenia, jakie gitary są godne polecenia w tejże cenie. Nie wiem, czy te konkretne gitary są, wiecie, bez mankamentów i tak dalej, i tak dalej. Pytajcie się ludzi, zadawajcie pytania, poradniki, jak zakupić gitarę, takie dokładniejsze, stare na tym kanale są. Pogrzebcie na moim kanale, bo naprawdę warto. A jeżeli jesteście tutaj nowi, zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania, zostańcie z nami, fajna społeczność fogowiczów. Filmiki powstają dzięki wsparciu patronów, za które bardzo, bardzo dziękuję, bo mogę robić treści. Na razie nagrałem 4 części tego odcinka. Jeżeli Wam się te części spodobają, jeżeli zobaczę, że tutaj jest jakiś fajny odzew, będę tą serię kontynuował. Szukam pozytywnie, nie szukam sensacji, fajne instrumenty w dobrych cenach i wszystkich, którym pomogę w sprzedaniu, również zapraszam do wspierania. Wszystkich tych, którym pomogę w zakupie, oczywiście również. Na kanale znajdziecie bardzo wiele z treści na temat tych instrumentów. Większość instrumentów, o których tutaj opowiadam, miałem, mam na ich temat doświadczenie i wiem, o czym mówię. Zarówno serwisowo grałem, sprzedawałem, posiadałem, doświadczyłem. Więc nie mówię tutaj nic, wiecie, w ciemno, a chcę wszystkim po prostu pomóc. Jedziemy. <coughs> Seria X od Washburna. Bardzo dobre gitary, o, to jest wymienionymi na Wilkinsony przetwornikami. Bardzo dobre gitary, bardzo gitary niedocenione, Wilkinsonowskie klucze, też duży plus. Pokrowiec Kanto, no powiem Wam jeszcze kabelek, 430 zł do negocjacji, bardzo dobra cena. Jeżeli nie macie za dużo pieniędzy na instrument, jeżeli nie macie kupę siana, a szukacie gitary, która się będzie nadawała do tego, żeby się nauczyć gry na gitarze, tutaj przy okazji macie fajny układ, bo trochę ze strata, trochę z gitary do metalu. Zablokujecie sobie ten mostek, co jest bardzo, bardzo proste. Oddacie taką gitarę do lokalnego serwisu, oczywiście w Łodzi Gitarowa Mgła, zapraszam.
Ale szukajcie swoich lokalnych serwisów i generalnie no, za te pieniądze, jeżeli jeszcze tutaj możecie coś ponegocjować, lepiej ciężko, ciężko znaleźć, czyli w okolicach 400 zł te Washburny no naprawdę robią konkretną robotę i jest ich bardzo dużo różnych serii. Taka WR120 to jest również ciekawy instrument, więc generalnie, no słuchajcie, są to bardzo, bardzo przyzwoite gitary dla początkujących. No co prawda tutaj być może te klucze nie są najlepsze, ja nie jestem fanem takich kluczy, z różnymi kluczami te gitarki były. Tutaj ciekawostka, jak mówię, raczej seria jest skierowana dla początkujących, ale czasami też gdzieś tutaj przewinę coś takiego ciekawego, godnego zainteresowania, być może nawet dla osób, które już grają na instrumencie. Historia gitar Solar rozpoczęła się od tego, że te gitary były robione z logo Washburn. Najwyższe modele były w ogóle robione w Polsce, haha, to taka ciekawostka jeszcze. Natomiast no rzeczywiście przed tym, jak Ola zaczął robić instrumenty pod nazwą Solar, no to gdzieś była krótka seria gitar Washburn, które były pierwszymi Solarami. Być może nie są to instrumenty, wiecie, jakoś specjalnie kolekcjonerskie, ale na pewno ciekawe. I na pewno, tutaj mamy w ogóle siódemkę, tak? Dobrze myślę. No to taka, słuchajcie, na pewno do 2000 taki Washburn jest instrumentem, na który trzeba zwrócić uwagę i który jest godny polecenia. Jeżeli już jesteśmy przy Washburnie, stare koreańskie Mercury Series, o nich również na kanale jest bardzo dużo. Tutaj przepiękna gitara, prześliczna, ze złotym osprzętem, z bindingiem, z bardzo fajnym topem, dodatkowo jeszcze z jakimś tutaj case'ikiem. Za 1500 zł taki instrument to jest darmo. Za 1500 zł, no widzę, nie ma płytek. Płytki do nich by trzeba było rzeczywiście podorabiać, nie są one standardowe, ale nawet bez tych płytek stara seria Mercury to jest naprawdę bardzo, bardzo konkretny sztos, most Takeuchi, no naprawdę dobra, dobra jakość i naprawdę warte instrumenty w tej cenie, ze świeczką szukać czegoś lepszego, więc nie tylko oczywiście nowa produkcja, ale również fajne, stare, uleżane instrumenty. Sona Master za 380 zł, absolutny, mam tam jeden wisi, absolutny sztos sztosów, absolutny instrument, który no również ze świeczką szukać czegoś w tej cenie, co jest z taką jakością i co pozwala na rozpoczęcie przygody. No mówię, to nie jest instrument, gdzie szukamy brzmienia, to jest instrument, w którym szukamy wygody użytkowania i tego, ażeby móc się nauczyć. Cena, jakość tutaj jest absolutnie totalna.
Sam bym wziął, żeby rozdać na nagrodę, więc sobie zostawię to tutaj gdzieś tam w ulubionych. Washburn już tak mało produkuje instrumentów ostatnio elektrycznych, przynajmniej w Polsce jest ich coraz mniej. Raczej w polski dystrybutor skupił się na instrumentach akustycznych w tym momencie. No oczywiście gdzieś tam pewnie w zagranicznych sklepach można dorwać te instrumenty. Seria WI14, kiedyś bardzo, bardzo popularne instrumenty, kiedyś instrumenty, które no, robiły dość konkretną furorę, jeśli chodzi o instrumenty dla początkujących właśnie i bardzo, bardzo słusznie, bo za te 550 zł znowu dostajemy tutaj konkretny stosunek cena-jakość, bardzo wygodne instrumenty, dobrze, dobrze się ustawiające, więc na pewno godne polecenia. No tu Wam powiem, że tak, po pierwsze mamy Merlina na pokładzie, po drugie już troszeczkę wyższy instrument, bo PXL 1000 to już Parallaxy z takiej troszeczkę wyższej serii. No jak widzimy, gitara raczej dla metalowców, jak widzimy, ktoś o nią dbał i ją ustawiał, niziutka, fajna akcja strun, ładny tutaj znaczek. Za te 1300 zł jest to na pewno godny polecenia instrument, który no zadowoli. Już patrzcie, jakie tu jest w ogóle dojście do wysokich pozycji i tak dalej, i tak dalej. No to jest instrument, który już zadowoli troszeczkę bardziej wymagającego, ale oczywiście początkujący tutaj też dostanie bardzo dobry, bardzo dobry sprzęt. Więc jeżeli widzicie te paralaksy w takich pieniądzach, no to mamy do czynienia na pewno z ciekawym instrumentem. Tutaj mamy Nicka Catanese, tak się chyba ten człowiek nazywał, no 1990 Nick Catanese dokładnie. Patrzcie sobie na to, tak? 2 EMG, 7 stówek minimum, więc 1300 zł za fajnego wklejanego, ala Les Paulowatego na takiej gitarze, chociażby Mauser popyla całkiem nieźle w Vaderze ostatnio grał trasę, zapraszam na wywiad z Mauserem. Bardzo dobra, bardzo dobra cena, bardzo dobry instrument i to już jest instrument oczywiście, który jak najbardziej początkującego metalowca wzniesie na wyżyny i nigdy jej nie sprzeda i będzie ją trzymał, ale też osoba, która troszeczkę bardziej szuka, troszeczkę bardziej gdzieś tam potrzebuje, wiecie, instrumentu na scenę, no nie zawiedzie się i te 2000 tutaj będą naprawdę wydane bardzo, bardzo dobrze, więc jest to instrument na pewno godny polecenia. Bardzo niepopularna seria X50, bardzo dobrych instrumentów od Washburna. Patrzcie znowu na to. Znowu 2 EMG, czyli znowu okolice 700 zł i za 800 zł tak naprawdę odliczając sobie te 2 EMG, otrzymujemy tutaj konkretną gitarę, która no, ma wklejany gryf, jest bardzo wygodna, jest ultra sportowa, ultra do grania metalu, zrobiona, patrzcie, z takim fajnym aksesem tutaj. Konkurencję Ibanezów z serii Ash chociażby. Bardzo dobry znowu stosunek jakość-cena, bardzo niedocenione instrumenty. Miałem przyjemność użytkowania takiego instrumentu, Fryta go kiedyś posiadał, miałem przyjemność użytkowania takiego instrumentu na próbach. Bardzo dobrze mi się grało. Jeżeli szukacie tego typu gitary, widzicie takiego Washburna X50 Pro, jeszcze z Duncanami bądź z EMG, za te pieniądze w ciemno można tą gitarę brać. Znowu WI14, tutaj troszkę drożej niż tam, no ale takie okolice 600 zł za ten instrument, no to jest taka fajna, optymalna cena za gitarę, którą na pewno warto wziąć pod uwagę. Tutaj mamy fajne premium na ciekawym moście Tight jakoś tam on się nazywa, kurczę, będzie tu napisane. Most stały, ale nie ma. Mam ten mostek, bardzo dobry most tak naprawdę. Tight End chyba on się nazywa, z tego co pamiętam. Bardzo fajny most, dużo, dużo metalu, wpływa to dobrze na rezonans tego instrumentu. Seria premium, czyli jeszcze nie Prestige, Indonezja, ale taka wyższa półka Ibaneza. No myślę, że te 2400 do negocjacji to też jest fajna rzecz. Akurat takiej gitary nie miałem w rękach osobiście. Miałem inne modele premium, które robiły robotę. No ta mi się tutaj spodobała. Jak zobaczyłem ją na tych zdjęciach, to mówię, no nie, no dobra, pogadamy o niej, bo chociażby przez ten most warto na nią zwrócić uwagę. Ogólnie, jak wiecie, no Ibanezy trzymają fason. Ibanezy generalnie są instrumentami, na które no nie ma co narzekać i są to gitary, które na pewno no, wiecie, no od lat są popularne, tak? Od lat ludzie je kupują i od lat ludzie bardzo sobie je cenią. Tutaj mamy instrument z ciekawym tym Zero Point Resistance System, z tym ciekawym mostkiem takim jeszcze na łożyskach. Z nim potrafią być o tyle problemy, że może być problem, jak się coś popsuje z zakupieniem części. Nie wiem, czy Ibanez jeszcze ma serwisowe części do tych instrumentów, natomiast jeżeli szukacie ciekawego mostka a la Floyd Rose, ciekawego mostka, który będzie ruchomym w dwie strony vibrato, a nie chcecie Kahlera, nie chcecie Floyda, no to przez moment te mostki się pojawiały. Bardzo krótko, o tym jest również gdzieś tam na kanale wiedza, którą możecie znaleźć, więc generalnie szukajcie. Taka chyba 470 to była też gdzieś na kanale. No ja na pewno miałem ze 2-3 sztuki. Nie wiem, czy już wrzuciłem ten film, czy on gdzieś tam leży w odmętach jakiegoś archiwum, ale za te 1800 zł mamy tutaj naprawdę całkiem niezły instrument. Dodatkowo Evolution pod mostem, więc tak naprawdę 1500 zł za gitarę, która jest naprawdę konkretna. Człowiek tu pisze, że również go ją serwisował. Pamiętajcie, zawsze się pytajcie, zawsze rozmawiajcie na temat instrumentów, zadawajcie stan progów, zadawajcie pytania o stan działania pręta regulacyjnego, o to, czy czyszczona była elektronika, czy konserwowana była podstrunnica i tak dalej, i tak dalej. 2000 zł za RGA 42 na sterydach, no to chyba jest coś, co też trzeba zwrócić uwagę. Blokowane klucze Schallera, bardzo dużo właśnie można instrumentów znaleźć, które są podrasowane, tak? Tutaj mamy, no nie, no pick-upy Quantum, więc no tutaj tymi Schallerami jest to podrasowane i tym, że gitara była u Adama Lewickiego w serwisie, więc też już mamy do czynienia z instrumentem ustawionym i sprawdzonym. Co prawda nie pamiętam, po ile te RGA 42 w tym momencie chodzą, no ale nie będę ukrywał, że te zdjęcia tutaj zrobiły też na mnie konkretne wrażenie i przykuły moje oko. Z tego, co kojarzę, to takie RGA 42 chyba na kanale gdzieś jest test. Jest to na pewno dobra gitara, do 2000 zł na pewno nie przepłacamy tutaj za nic. RG na EMG. Indonezyjskie za 800 zł, pasywnych EMG co prawda, ale bardzo dużo ludzi lubi te przetworniki. No jest to gitara, która właściwie tutaj te przetworniki kosztują okolice 400-500 zł, więc tutaj mamy RG 321, które jest warte co najmniej 1200 zeta w tym momencie. Bardzo dobra cena, za 800 zł naprawdę, naprawdę konkretna. Co prawda teraz tak, jak tutaj patrzę sobie na te pick-upy, to tutaj nie ma napisane, że są to EMG HZ, wyglądają jak takie normalne EMG, więc tutaj trzeba byłoby się trochę podpytać, o co tutaj chodzi. Ale nawet jeżeli to nie są pick-upy EMG, to za 8 stówek RG321, stały mostek, prosta, prosta gitara. Miałem ich bardzo, bardzo dużo. Jest to dobra gitara do tego, żeby wsadzić inne, lepsze przetworniki, jeżeli tutaj nie są EMG takie, które są w opisie. I tak te 8 stów to jest całkiem, całkiem nieźle. W okolicach 1000 zł RG321 to są bardzo dobre instrumenty. RG421 również. RG421 jest bardzo dużo na kanale. Tutaj za 1200 zł no, w tak wyglądającą gitarę ze świeczką szukać. Bardzo fajny most, klonowa podstrunnica, rzadko się to generalnie zdarza, więc bardzo dobry instrument. Odsyłam na kanał, gdzie można sobie to znaleźć, jak wiecie, no co ja na ten temat myślę. Zapraszam oczywiście również na swojego OLX-a, zapraszam na mojego OLX-a, na którym znajdziecie różne ciekawe rzeczy, jakbyście sobie chcieli zbudować gitarę, również jakieś części i tak dalej, i tak dalej. Okazyjna cena na Larry Carltona S7, całkiem niezła cena, całkiem fajna gitara.
Mieliśmy tych instrumentów kilka w serwisie, no co prawda tutaj widzę, że była klejona główka, więc pewnie stąd ta okazja, jakieś kołeczki. No, trzeba byłoby sobie to obejrzeć, więc jeżeli gdzieś blisko jesteście Sanoka, no to myślę, że warto sprawdzić, może trochę gdzieś tam jeszcze podyskutować na tej cenie. Jeżeli jest to dobrze sklejone, no to nie ma się czego bać i taka gitara za mniej niż tysiaka posłuży na pewno na początek drogi. Nie wiedziałem, jak tutaj sobie to gdzieś tam odkliknąłem, że ta główka to jest sklejona. Myślałem, że to już taka jest super, super okazja. Mówię, nie warto też zawsze skreślać gitar ze sklejoną główką. Czasami warto się nad takimi gitarami zastanowić. Oczywiście, jak zwykle i jak zawsze będę polecał Yamahy, w tym razem Yamahy z RGX-ów. Te gitary potrafią być bardzo tanie, a cena, jakość zawsze jest na wysokim poziomie. Bardzo dobrze działający TRS 101 mostek, jeden z lepszych licencjonowanych Floydów, jaki możemy sobie wyobrazić. Bardzo fajne pick-upy, ale też jest to dobra baza do podrasowania. Dzień dobry. <laughs> Generalnie no, na pewno jest to instrument, który jest godny polecenia i na pewno jest to instrument, który trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli szukamy dobrej gitary na początek. Tutaj starsza seria 612 za 1500 zł do negocjacji, chyba z twardym case'em, jeszcze ze starą główką. Stara produkcja, z tego też co tutaj widzę, to jest to jakiś, wymieniony jest przetwornik, ale nie ma tutaj napisane na jaki. Natomiast jest to na pewno dobra cena, chociaż mankamentem tego instrumentu będzie to, że jeżeli zgubicie, popsujecie części, no to nie znajdziecie takich części. Już widać, że zadbany instrument, wypolerowane progi, więc 1500 do negocjacji, bardzo, bardzo dobra cena za taką gitarę. RGX 121 w okolicach 800 zł to również bardzo dobra gitara, od której można zacząć przygodę i nie będzie nam ona psuła słuchu, nie będzie psuła ręki, będzie wygodna, ustawialna. Tych instrumentów miałem sporo, zresztą za chwileczkę też gdzieś na moim OLX-ie taka gitara się pojawi w podobnej cenie, ustawiona, gotowa do gry. Tych gitar również na kanale znajdziecie całkiem, całkiem sporo. Tutaj moim zdaniem okazja, bardzo rzadki już instrument RGX A2, leciutki, fajny na wesela, za 1200 zł, bardzo dobrze, bardzo dobra cena. Na Reverbie, na eBayu te gitary potrafią chodzić po okolice 2000, czasami nawet z hakiem. Poszukiwana seria w białym kolorze zawsze była moim marzeniem, niestety mam w czarnym i nie zamierzam się pozbywać. Fajna, lekka gitara o trochę innej konstrukcji niż wszystkie, nie dla wszystkich, ale no w tej cenie 1200 zł bardzo, bardzo dobry, bardzo dobry wybór. Znowu mamy, już mówiłem gdzieś w którychś z tych filmach o serii Mercury.
koreańskich starych Washburnach, na starym mostku Wilkinsona, pick-upy, które też potrafią czasami niebotyczne ceny osiągać, jak są same gdzieś tam sprzedawane. Bardzo dobre gitary, nigdy się na tych gitarach nie zawiodłem, miałem kilka sztuk. No i tutaj znowu za te 1699 zł do 2000 zł, tutaj cały czas mówimy o instrumentach, bardzo, bardzo fajna, bardzo, bardzo fajna gitarka, więc godna polecenia. Ale znowu trochę tańszy X12, również bardzo popularna niegdyś gitara wśród osób, które szukały instrumentów dla początkujących w czasach forumowych kilkanaście lat temu, no to absolutny sztos, zawsze polecany. Trzyma cenę, bo one mniej więcej tyle zawsze kosztowały i za 500 zł znowu ze świeczką szukać gitarę, wiecie, która będzie lepsza. Naprawdę warto się zastanowić. WI66 Gold Top, przepiękna gitarka. Tak jak tam gdzieś mówiłem o Niku Katanezie w którymś z tych odcinków, no to jest mniej więcej ta sama seria. Jeżeli chcemy troszeczkę inaczej wyglądającą gitarę niż Epiphone za podobne pieniądze, ale o równie fajnej klasie, tutaj jeszcze na P90, co jest bardzo, bardzo rzadkie, no jest to na pewno godny wybór. Dobra, dzisiaj wyszło dłużej, wyszło dzisiaj 20 minut, więc całkiem, całkiem sporo. Oczywiście zapraszam na mojego OLX-a, dużo ciekawostek na tym OLX-ie znajdziecie, dużo fajnych gitar, dużo fajnych efektów, części do gitar, mikrofony, przystawki i tak dalej, i tak dalej. Ja te autory szukam, znaczy szukam, grzeby ostatnio czyszczę szuflady, wzmacniacze się pojawiają. Zapraszam. Jeżeli się spodobało, zostańcie z nami dłużej, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Seria i cały kanał powstaje dzięki wsparciu patronów. Zapraszam do wspierania. W tym momencie lista patronów. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pa!